Z kim się witam? Bliźnięta. No i zobaczymy. Zachęcam Was do wysłuchania rutynowego wstępu i innych z początku maja czytań na, na kwiecień dedykowanych dla Waszego znaku. No i zobaczmy, w którym kierunku, gdzie zmierzacie w maju. U sąsiada jakieś prace. Mhm. Dlaczego będziecie tego doświadczać? Mhm. No i zobaczmy kierunek tej drogi na tym odcinku. Królowa Mieczy. Mhm. Co warto przyhamować? Czemu? Ale w sensie przyjrzeć się, tak? Poprawić, zmienić, nie zatrzymać się. Mhm. Co warto przyhamować, ale wręcz zatrzymać. Być może w ogóle zrezygnować z jakiejś obranej drogi. Znowu energia precyzji pewnej, tak? O czym mówi równowaga. Ona sama, sama się dedykuje, tak jakby w ogóle w tym kierunku. Ósemeczka kielichów jest energią taką potwierdzającą dla tych wszystkich, którzy chcą trwale coś zmienić. Umiejętność też tak jakby tutaj jest zapisana powiedzenia nie. Tak? Umiejętność też tak jak mówi, nie działaj na, yy, na chybił trafił, nie działaj z takimś impetem, tak? O, warto się po prostu tak zwanie przyhamować. Ewidentnie jest to związane może być z pewnymi radykalnymi, dużymi zmianami, jeśli chodzi o wasze być może życie, być może zmiany domu, zmiany mieszkania, zmiany stanu cywilnego, czy zmiany pracy. Wszystkie zmiany w obrębie, czy w zawodzie, nie wiem, czy, czy budowania, nie wiem, nowej relacji, tej samej, tak? A jednocześnie tak zwanie innej, tak jakby na nowych warunkach. Zobaczmy, jeśli chodzi tutaj o Was, o, o co? Zobaczmy. Podpowiedź od duszy. As mieczowy. As mieczowy mówi o konsekwencji. Zobaczcie, tutaj też to jest rycerz mieczowy, ale jednocześnie as mieczowy, tak? Jest tutaj na pierwszym planie. Natomiast ym, szóstka mieczowa mówi: nie uciekaj. Idź świadomie, nie bój się, tak? Miej świadomą, trzymaj się tak jakby obranego celu. Poza tym ta szóstka mieczowa mówi o tym troszeczkę, że dobrze wszystko przemyśl, bo nie warto i nie będzie można już tutaj się zawrócić, przynajmniej w tym danym momencie, tak? Wszystko mówi, teraz jesteś w tej opcji, gdzie potrzeba jakiejś precyzji, gdzie wszystko stale i bardzo ciężko i dużymi konsekwencjami mm, kończy się tak zwany powrót, zawrócenie, tak jakby z danej, z danej drogi.
Królowa Mieczowa jest umiejętność powiedzenia nie, ale trzymania też się swojej jakiejś po prostu racji na rzetelnych argumentach, na prawie, na tym, co się wam należy w pewien sposób, bez takiego działania na, na oślep, tak? Bez takiego działania argumentowego, które mówi, że jakoś to będzie też, tak? Pamiętajcie, że rycerz mieczy ma zawsze jakąś wizję i tutaj trzeba się dobrze jej przyjrzeć, bo tutaj nie mówi zaniechaj, tak? Mówi idź, odejdź, idź do innego każdego miejsca, które w danym momencie widzisz, które jest warto po prostu tak zwanie podpisać, bo on rzeczywiście niesie coś dobrego, ale zachowaj pewnego rodzaju nieostrożność, ostrożność w skupieniu tego procesu, a jednocześnie mówi o tym, że zobacz to i sprawdź, czy to naprawdę to, bo to jest po prostu zmiana miejsca. Tego samego na to samo, a jednocześnie nie to samo, tak? O. Mm, tak jakby nowe zasady, ustalenie nowych zasad, wyjście w nowe po prostu zasady, w nowe warunki. Natomiast równowaga, zobacz, czy to rzeczywiście do ciebie tak bardzo pasuje. W jakiej dziedzinie życia? Kapłan. Czegoś takiego kardynalnego, czegoś wyższych po prostu tak zwanie wartości, dla których warto się po prostu poświęcić, to trzeba uważać na pewne układy. I teraz tak, w różnych kartach można u, też tak jakby przeczytać w tych wszystkich czytaniach to, co czasami słyszycie na różnych innych czytaniach, czy w innych czytaniach, w innych horoskopach, albo czymś, co nazywamy horoskopami dla przybliżenia, <laughs> tak, bo algorytm to lubi. Natomiast to taroskop powinien tak rzeczywiście się nazywać, albo jakoś coś inaczej, ale w ten, w ten deseń, tak? O. Czyli obejrzenie horoskopu poprzez karty tarota, tak? Ym... Tutaj jest pewna energia i tu można wyczytać, że to mogą być sprawy dotyczące mężów, ojców, dojrzalszych mężczyzn, tak? Potrzeba wyjścia i wsparcie od dojrzałych mężczyzn, tak? Czy wyboru, tak? Na mężczyznę dojrzalszego, czy pracę na bardziej stabilną, na bardziej też dojrzałą, w lepszych po prostu tak zwanie warunkach, tak? O. Mm. To jest pewnego rodzaju pójście swoją drogą, ale poparte pewnymi argumentami, tak bym powiedziała. Bardzo dużo korzystnych tak zwanie zmian. Mówi idź, tylko nie działaj na wariata, bo możesz coś utracić. Albo niechcący i też bierz uwagę, idź, czy do końca chcesz w te miejsce iść, gdzie się wybierasz, zmienić coś na to, tak? A nie na tamto, czy zmieniasz na rzeczywiście najlepsze, bo czego oczekujesz, tak? Trzeba być tego świadomym. Tutaj ten rozkład też mówi o pewnej świadomości, którą trzeba w tym, w tej sytuacji tak zwanie tutaj um, zachować. O.
Bo później tak zwanie już odwrotu nie będzie z tym pierwszym krokiem, więc nie wolno działać w jakimś, tak jak ja to mówię, w amoku, to już tym bardziej, czy pod wpływem jakichś emocji, czy wizji swojej racji, ponieważ wasza wizja, tak, czy oczekiwania mogą mm, być niezrozumiałe dla innych, tak, nieadekwatne do tak zwanej tej sytuacji, albo to nie ta rzeczywistość jeszcze. O. Natomiast sama droga, zmiana, super. Nie ma czego się po prostu tak zwanie odbawiać, wiać pod warunkiem, że zachowacie ostrożność, tak? Delikatność, zadbacie o spokój wewnętrzny, żeby wam się ręce nie trzęsły, <laughs> tak? O. Jesteście pewni, że wyruszacie, bo powrotu może już nie być. Nie teraz jeszcze. Czyli jak wyjedziecie, pójdziecie w te zmiany, to na długo. Kłaniam się pięknie i mam nadzieję, że to, co tu usłyszeliście, okaże się dla was pożyteczne.